Cześć, witam Was w kolejnym odcinku Odchudzanie bez kitów. Dziś przygotowałam dla Was tabatę, intensywny czterominutowy trening. Na czym on polega? dwadzieścia sekund intensywnej pracy naprzemiennie z dziesięcioma sekundami przerwy. Zaczynamy. Jeśli chcemy szybciej osiągnąć nasz cel, warto wziąć therm line czterdzieści minut przed treningiem. Pomaga aktywnie spalać tkankę tłuszczową oraz walkę z celulitem. Pierwsze ćwiczenie, padnij powstań połączone z wykrokami oraz przysiadem. Pamiętajcie, aby przy padnij powstań dłonie były na szerokość bioder, ustawione pod barkami, ciało w jednej linii, mocno napięte całe ciało. Z tego, tej pozycji wychodzimy do przysiadu, biodra skierowane w tył, ciężar ciała napięcie oraz na zewnętrznej części stopy, plecy proste i wykonujemy wykrok do tyłu, raz jedna strona, raz druga. I ponownie kładziemy dłonie, wypad w tył nogami, do pozycji skład, wykrok, wykrok. To jest pierwsze ćwiczenie. Drugie ćwiczenie z podporu przodem, ta sama pozycja, dłonie na szerokość barków, pod barkami, ciało w jednej linii, wykonujemy wymach nogi w tył i do łokcia. Naprzemiennie, raz jedna, raz druga. Gdy kierujemy łokieć do kolana, lekko skręć ciało w bok. Pamiętaj o oddychaniu. Ćwiczenie numer trzy. W pozycji rak. Naprzemiennie. Raz jedna dłoń, raz druga. Unosimy biodra, krok w przód, krok w przód i wracamy. Hop, hop. Pośladki napięte, brzuch spięty. Ok, i ćwiczenie numer cztery. Rowerek. Odcinek lędźwiowy przyklejony jest do maty. Uniesione łopatki, broda daleko od klatki piersiowej. Patrzymy przed siebie w górę. Łokcie szeroko. Przeciwny łokieć do nogi. Mocny skręt, mocne oddychanie. Jedna noga, jedną nogą kierujemy w stronę podłogi. Będą to wszystkie cztery ćwiczenia, które umieścimy w naszym treningu. Zaczynamy. Mam nadzieję, że jesteście rozgrzane i gotowe do treningu. Pamiętacie pierwsze ćwiczenie? Padnij, powstań, przysiad oraz wykroki w tył. Zaczynamy. Pamiętajcie o technice. Stałe tempo.
Brzuch napięty, plecy proste. Jeszcze chwilka. Ok, dziesięć sekund przerwy. Ćwiczenie numer dwa. Podpór przodem, wypad nogi w tył i do łokcia. Jeszcze chwila przerwy. Pozycja go. Naprzemiennie. Mocno oddychamy. Końcówka. Jeszcze chwila. dziesięć sekund przerwy. Podpór tyłem. Naprzemiennie dotykamy stopy. Biodra w górę. Jedna i wracamy do pozycji wyjściowej. Jak się czujecie? Mam nadzieję, że wszystko w porządku i jedziemy dalej. Uwaga. Go. Hop. Hop. Pośladki spięte, brzuch napięty. Unieś palce. Same pięty w przód. Jeszcze chwila. Ok. I ostatnie. Rowerek. Plecy przyklejone do maty, brzuch wciśnięty, łokcie szeroko, głowa daleko od brody. Naprzemienne dotykanie łokcia. Go. Jeszcze chwila. Podkręć tempo. Końcówka. dziesięć sekund przerwy i padnij, powstań. Czujecie już pierwszy set? Ja czuję. Go. Dłonie pod barkami, brzuch napięty. Oddychamy. dziesięć sekund przerwy. Pozycja podpór przodem. Zrównajmy oddech. Można się napić wody w tym czasie lub przetrzeć pot. Go.
Jeszcze chwila. Trzy, dwa, jeden. dziesięć sekund przerwy. Niech dłonie nam troszeczkę odpoczną. Możecie zrobić krążenie nadgarstków. Przetrzeć. I zaczynamy trzeci. Ostatnie. Rozciągnijmy ciało. To jest chwila na oddech. Na oddech. Pozycja go. Trzymaj tempo. Jeszcze chwila. I rozciągnij. Brawo dla Was. Wiem, że dałyście radę. Mocno rozciągnijcie. Powoli stańcie. Do siadu. Jak się czujecie? Ja jestem na maksa wykończona. Mam nadzieję, że Wy również. I do zobaczenia w odcin- kolejnym odcinku. Pozdrawiam.